Faraon postanowił zniszczyć każdego syna Izraelskiego. Faraon postanowił, żeby zniszczyć każdego syna Izraela. Zapewne wiele dzieci zginęło. I bardzo dzieci zginęło. Może nie jeden trafił do Nilu. Może nie jeden potrafił do Nilu. I oto patrzy, Tayuchave. I patrzy, Tayuchave. Taki śliczny synek, Mojżesz. Taki dobry syn, mój I mija trzeci miesiąc. Chodzi trzeci miesiąc. I już nie może go skrywać. Nie może I zaczyna myśleć, co zrobić, aby moje dziecko nie utonęło. I zaczyna, myśleć, robić, I zaczyna, szukać, sposobu, I zaczyna szukać sposobu. aby to dziecko nie utonęło, nie I przychodzi i myśl i przechodzi jej myśl bo dobrego, bo szukała dobrego, bo szukała zbawienia dla dzieci, Bóg szukała spasienia dla dziecky. i dla niej wynalazek, i Bóg dał tyle jej wynalazek. І вона біжить чіни трави. І вона бере той трусник, ту траву, і зачина шити кошик. І починає плив плисти кошик. Викладає смолу живіцов. Починає її вимащувати смолою. A może jeszcze więcej swoimi łzami? A może jeszcze więcej swoimi slzami? I wie, ja muszę dobrze upleść ten koszyk. I ona znala, że ona ma dobrze spłystwy tej koszyk. Bo przyjdzie, dzień. Bo przyjdzie dzień. Ten koszyk pójdzie do Nilu. Tój koszyk pije do Nilu. I mój synek będzie w Nilu, w nim leżeć. I mój syn będzie w nią leżał. Jeśli ja źle go zrobię. Jak się ja jego zrobię. to moje dziecko utonie. To moja utonie. Bracia i siostry. Bracia siostry. Rodzice dziadkowie. Badki, dzidy!

А твоє дзвінка вручи до Твоєго дому. А твоя дитина повернеться до Твого дому. І Бог заховає в тим ніло. І Бог збереже в Твому нілові. Плечь діє кошик. Сплітай сьогодні той кошик. Викладай Го. Викложуй його. го Гозами. Обливай його сльозами. І вшиє день радості. І прийде день радості. Бо дєцько твоє вручи твоє твої Бо дитина твоя вернеться в твої обійця.